Naucz mnie, Panie, chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie według Twych pouczeń. Ekscelencjo Księże Biskupie Ryszardzie, Panie Prezydencie, Panowie Ministrowie, Panie Wojewodo, Marszałku, Panie Prezydencie Miasta Gdańska, Panie Przewodniczący N S Z Z Solidarność, bracia kapłani, związkowcy Solidarności, czcigodne poczty sztandarowe, weterani sierpniowych strajków tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego i osiemdziesiątego ósmego roku, przedstawiciele mediów, drodzy telewidzowie, którzy łączycie się z nami dzięki telewizji Trwam, bracia i siostry. Złączeni pamięcią tym ważnym dla historii ojczyzny wydarzeniu, jakie miało miejsce trzydzieści jeden lat temu, pragniemy dziś w tej świątyni odnieść do rzeczywistości Bożej i skierować ku Chrystusowi, który jest Panem dziejów, w duchu dziękczynienia i prośby. Modlitwę dziękczynienia za drogę Solidarności. Modlitwę za ojczyznę, aby była domem wolności i autentycznej troski o ludzi pracy, polskiej pracy. Modlitwę o prymat ładu moralnego w polityce polskiej i w pracy polskiej. O stawianie dobra wspólnoty ponad interes osobisty i polityczny. O jak najszersze uzewnętrznienie się naszej postawy obywatelskiej, której sprawdzianem będzie między innymi czynny udział w wyborach. W naszej modlitwie uczestniczy dziś wielu ludzi Solidarności, także jej weteranów, również sygnatariuszami porozumień gdańskich ze strony Solidarności, z obecnym tu panem prezydentem i przedstawicielem ówczesnego rządu, panem marszałkiem Tadeuszem Fiszbachem. Tych, którzy byli u jej początków, uczestników sierp-, sierpniowych strajków, którzy pozostali wierni ideałom sierpnia osiemdziesiąt.
Nie ustali w drodze rozpoczętej przed trzydziestu jeden laty, którzy nie zmienili jej kierunku, niosą wiano Solidarności i wiedzą, że nie straciło ono na swej wartości, że lemiesz Solidarności nie zerdzewiał, że ma iść w głąb i orać polską glebę na dobry siew. I są niczym pokolenia Izraela, o którym słyszeliśmy dzisiaj w pierwszym czytaniu z księgi proroka Jozuego, które deklarowały, że chcą służyć Panu. To jest piękna treść tego czytania. I mówiły, że nie dadzą się zwieść obcym bóstwom, iść będą drogą prawdy i wierności. Bracia i siostry, drodzy telewidzowie, w solidarnościowym wianie szczególne miejsce zajmują porozumienia gdańskie. Jak wiemy, zostały zawarte między Zakładowym Komitetem Strajkowym a Komisją Rządową. Zwieńczyły pamiętny strajk w Stoczni Gdańskiej w Zakładach Pracy Wybrzeże. Stały się politycznym fundamentem, o który Solidarność mocno się wsparła. I trzydziestego pierwszego sierpnia, dzień podpisania, miał rozpocząć nowy czas w powojennej historii ojczyzny, a mianowicie odzyskiwania podmiotowości przez ludzi pracy. To oni mieli być tym podmiotem działalności wolnych związków zawodowych, niezależnych już od rządzącej partii komunistycznej, poszerzenia swobód wolnościowych, obywatelskich i religijnych. I gwarantowały między innymi niedzielną mszę świętą, transmitowaną w pierwszym programie Polskiego Radia, zresztą do dziś, prawo do wolności słowa, zniesienie represji za przekonania, prawo do strajku. Stanęły u początku drogi Solidarności tego osobliwego związku zawodowego, który stał się jednocześnie ruchem nadziei, wolności, ku prymatowi prawdy, ku odbudowie narodowej wspólnoty cementowanej wiarą świętą i tym wszystkim, co Polskę Tak było. Lata, które minęły, nie umniejszyły tej wielkości, miejsca i roli w nowożytnych dziejach naszej ojczyzny i nie tylko. To przecież wicher wolności wyłamał zęby krat, obalił berliński mur i zaniósł żagiel wolności do państw i narodów oddanych w Jałcie pod władanie komunizmowi. Nie wy macie się uczyć cywilizacji od cudzoziemców, ale macie uczyć ich prawdziwie cywilizacji chrześcijańskiej. To słowa wieszcza narodów Adama Mickiewicza. Jakże aktualne wtedy, kiedy do Europy i świata popłynęło przesłanie solidarności. Kiedy podjęła pokojową walkę o prawa człowieka i Boże prawa w ojczyźnie. Kiedy na jej programie tak mocno i czytelnie odcisnęło się wezwanie świętego Pawła: jedni drugich brzemiona noście. A Solidarność nie zrodziła się jak mitologiczny feniks z popiołów. Stanowiła kolejne ogniwo polskich dróg ku odmianie losu, ku naprawie domu ojczyzny, ku otrząsaniu się z letargu zniewolenia. Zgody na duchową małość, czasem wręcz nikczemność. To o tych polskich drogach, o ludziach, którzy nimi szli, mówiła pieśń tamtych dni. Długi łańcuch ludzkich istnień połączonych myślą prostą, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. I byliście ludzie Solidarności, kolejnym pokoleniem, które nie przestawało śnić tego polskiego snu o wolności narodowej, religijnej i społecznej, o prawie do budowania domu ojczyzny na skale chrześcijańskiej wiary, o czym mówi dzisiejsza Ewangelia. Budowanie domu na skale, nie na wiecznych piaskach, na historycznej tożsamości, niezależnie od procesów globalizacji. O prymacie w życiu wspólnoty jasnych, klarownych zasad, prawdy, sprawiedliwości, wzajemnego szacunku, prymatu zasad moralnych. I byliście pierwszym pokoleniem w powojennych dziejach Polski, które wtedy, w ciągu tych szesnastu miesięcy, lat osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden zaczęło ten polski sen realizować na jawie. Umiłowani, Pan da siłę swojemu ludowi, Pan da swojemu ludowi błogosławieństwo pokoju. Psalm dwudziesty dziewiąty, którego słowa umieszczone są na krzyżach gdańskich, znacie je dobrze. Pomniku grudnia siedemdziesiątego roku. One wskazywały, co jest istotnym motywem drogi Solidarności, a więc na jej związek z wiarą świętą, z etosem chrześcijańskim i tradycją, z drogą jakże wielu ludzi ojczyzny, które swe życie, pracę, służbę kształtowali według ewangelicznych zasad. To bynajmniej się nie sprzeciwia ani tolerancji, ani pluralizmowi. I nigdy dość przypominania tych pamiętnych słów Jana Pawła drugiego o związku polskiej pracy z Chrystusem, wypowiedzianych tu, w Gdańsku, na Zaspie w osiemdziesiątym siódmym roku. Mogę również zaświadczyć o tym także i z dalekiego Podlasia i Białostoczyzny, tam gdzie wtedy byłem kapelanem Solidarności regionu Białystok, tej robotniczej i tej rolniczej. I tak było we wszystkich regionach całej naszej ojczyźny. Tak jak te regiony szły ku niepodległości polskiej pracy w przyjaźni z Chrystusem, z Jego Kościołem, także z tymi zagadnieniami, które dotyczyły spraw społecznych i etyki pracy. Świadkiem tych głębokich związków ludzi Solidarności z wiarą jest też i ten Kościół Świętej Brygidy, świątynia gdańskich stoczniowców. To przewidział niejako już w siedemdziesiątym drugim roku ksiądz kardynał Wyszyński, mówiąc przed powstaniem Solidarności, że będzie to świątynia stoczniowców. W lipcu ubiegłego roku pożegnaliśmy na drogę wieczności jej wieloletniego proboszcza księdza prałata Henryka Jankowskiego. To on pamiętnej niedzieli siedemnastego sierpnia osiemdziesiątego roku, posłany przez swego biskupa Lecha Kaczmarka, poszedł do strajkujących stoczniowców z Eucharystią i ze Słowem Bożym.
Udzielił im błogosławieństwa i potwierdził tym samym, że to, co czynią, jest zgodne, że ich proces został podjęty w słusznej sprawie. Tamta niedzielna msza święta w stoczni była jedną z największych i najpiękniejszych godzin sierpniowego strajku. Tak to wspominają jej uczestnicy. Świętej pamięci ksiądz prałat Henryk, jeden z kapłanów, którzy wtedy, wielu ich było, poszli na służbę Bożą w związkowe szeregi kapelanów Solidarności wedle serca Jezusowego i serca polskiego. Jeden z nich, ksiądz Jerzy Popiełuszko, został wyniesiony do chwały błogosławionych, do grona tych, których Bóg wielkiego miłosierdzia gromadzi w mieście świętym, w Jeruzalem Nowym. Patron naszej obecności w Europie za cenę ofiary życia, jak Chrystus, mówił niegdyś Jan Paweł drugi. W jego męczeństwo, w jego wywyższenie włączają się krzyże wielu naszych rodaków, ofiar stanu wojennego. I ich ofiarę włączamy w naszą modlitwę. Niech ją rozświetli blask chwały zmartwychwstałego. Modlimy się także za tych, którzy dla miłości Ojczyzny zginęli pod Smoleńskiem w drodze do Katynia. I wielu z nich, poczynając od świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego i Anny Walentynowicz, było ludźmi Solidarności, ludźmi wiernymi jej ideałom także wtedy, gdy pełnili służbę w najwyższych instytucjach życia narodu.